Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku wagi w czytaniu na czerwiec 2024. Ups, <laughs> moi drodzy, dzisiejsze czytanie, jak widzicie, jest troszkę w innej formie, takiego bardziej podcastu, słuchowiska, z racji tego, że jestem w trakcie przeprowadzek, remontów i po prostu wielkich zmian. Nie mam za bardzo miejsca na to, żeby zrobić takie czytanie regularne. Mam nadzieję, że w lipcu już będę mogła wrzucić coś normalnego albo przynajmniej bliżej tego naszego regularnego sposobu czytań. Natomiast będę Was informować, mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, manifestujcie <laughs> i mam nadzieję, że do zobaczenia. Ale przechodząc już do samego czytania, moi drodzy, dzisiejsze zaczynamy od kart wyroczni, które właśnie w tej chwili tasuję. Później przejdziemy do czytania z kart Tarota i zrobimy sobie rozkład na miłość dla singli, potem miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tutaj, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, nie zawsze będą z Wami rezonowały, dlatego warto sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak aby mieć takie szersze pojęcie o sytuacji, żeby zobaczyć, które czytanie, który rozkład do Was najbardziej pasuje. Karta wyroczni, jaka nam się pojawiła tutaj, to jest energia Yang, to jest energia męska. Jako że waga w ogóle jest takim bardzo kobiecym znakiem, nacechowanym właśnie takim od początku kobiecością, to tutaj mamy to przeciwieństwo, tak? To mamy równoważnie, powiedziałabym, jeżeli chodzi o męską energię. Mamy też cyfrę 1. To może być nowy początek, to może być coś zupełnie świeżego, ale też jeżeli na przykład jesteście numerologiczną jedynką, albo urodziliście się pierwszego, albo będziecie po prostu widzieć ciągi jedynek, to może być po prostu Wasze czytanie i przesłanie dla Was. Ja tutaj widzę właśnie taką otwartość, odwagę też, wychodzenie ze swojej strefy komfortu, bycie taką osobą, wiecie, silną, konkretną, zdecydowaną. Więc tutaj zupełnie może być to dla Was zupełnie coś innego niż zazwyczaj. Wagi mają tendencję do właśnie zastanawiania się i takiego nadanalizowania, rozważania opcji i no finalnie takiej trudności z podjęciem decyzji. A tutaj ta karta mówi, że dobra, trzeba się zebrać i podjąć męską decyzję. Podejmuję męską decyzję. Myślę, że taki będzie tytuł tego czytania, bo po prostu to do mnie tutaj przyszło. No i sięgam po moje, sięgam po to, co na czym mi zależy, co jest dla mnie ważne. Wyciągam po to dłonie, ale też jestem w stanie oddać coś w zamian. To nie ma czegoś takiego, że Wy chcecie jak najwięcej wziąć dla siebie i nic nie dajecie w zamian. Nie, Wy macie otwarte dłonie, Wy jesteście gotowi na przyjmowanie, ale też oddawanie energii. Tak to widzę, jeżeli chodzi o kartę wyroczni. Zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o karty Tarota i tutaj miłość dla singli. Zobaczmy, cóż ciekawego mamy dla Was.
Dla singli spod znaku wagi na czerwiec 2024. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. Cóż ciekawego mamy dla osób spod znaku wagi. Zobaczmy, jak to wygląda u Was, moi drodzy. Sprawdźmy, jakie mamy karty. Ok. Pojawia nam się Królowa Kielichów, moi drodzy single, na samym początku. Następnie Rydwan. Jest energia raka i Król Różdżek. Powiem Wam tak, ja tutaj czuję takie przejęcie inicjatywy. Czuję to, że Wy się nie wstydzicie, stwierdzacie, że a co mi zaszkodzi? I nawet jeżeli ktoś Wam się, przykładowo, ktoś Wam się podoba, jest jakaś osoba, która macie wrażenie, że może i Wy się trochę jej podobacie, ale no, ta osoba nie wykazuje żadnej inicjatywy, więc to jest moment, w którym no, Wy decydujecie się na to, żeby spróbować, bo podchodzicie do tego w taki sposób, że co mam do stracenia? Tak to przynajmniej powiem sobie, okej, ta osoba mi nie chce, no to chociaż spróbowałem, ale bardzo możliwe, że ta osoba będzie Was chciała, że będzie miała do Was w Waszym kierunku jakieś takie pozytywne, może nawet romantyczne uczucia. Więc tutaj otwarcie się na to i pokazanie tej swojej takiej, no, zdecydowanej, takiej, wiecie, twardej strony, pewnej siebie strony jest jak najbardziej na plus. Zdecydowanie tutaj na plus. I nie ma co tutaj się wstydzić, bo Wy znacie swoją wartość, znacie swoje emocje i wiecie, że okej, czasami może na Was to wpłynąć negatywnie, ale właśnie tak na samym końcu, podsumowując cały ten przebieg, to będziecie z siebie zadowoleni, to będziecie naprawdę z siebie dumni, że wyszliście z inicjatywą i czy dostaliście po twarzy, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, bo nie literalnie, czy po prostu, może, że właśnie tutaj coś zyskaliście na tym, no to będziecie właśnie mieli takie czyste sumienie, że spróbowaliśmy, nauczyliśmy się czegoś na tym i wcale nie jest to takie trudne właśnie przejęcie inicjatywy, wcale nie jest trudne wyjście z tą inicjatywą, zaproponowanie może spotkania, może jakiejś randki, może po prostu powiedzenie, że słuchaj, podobasz mi się, jesteś fajny, jesteś fajna, może gdzieś wyjdziemy razem. To jest mały krok, na który, no wiadomo, to trochę zajmuje czasu, żeby się właśnie przełamać, ale to Wy macie inicjować, to Wy macie być pierwsi, to Wy podejmujecie właśnie te męskie decyzje, decydujecie się na spróbowanie. To jest taki skok po prostu przed siebie. Moi drodzy, to jest właśnie ten czas. Korzystajcie z tego, bo macie dużo pewności w siebie, nie ma tutaj jakiegoś wielkiego momentu zwątpienia, więc no trzeba po prostu kuć żelazo, póki gorące. Tak to widzę, moi drodzy single. Dziękuję Wam bardzo. Zobaczymy teraz, co u osób w związkach. Sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o osoby, które już są w relacjach, które już są w związkach. Waga, czerwiec 2024. Pojawia nam się ósemka różdżek. Pojawia się siódemka kielichów.
I pojawia nam się król mieczy. I to też się tutaj będzie nam wiązało właśnie z tym podejmowaniem męskiej decyzji, bo jest tutaj inicjatywa, ale też jest sporo opcji. I myślę, że to mogą być opcje urlopowe, wyjazdowe, macie, nie wiem, pootwierane milion zakładek, że może tu pojadę, może to zrobię, może w wakacje po prostu chciałbym zrobić 10 tysięcy rzeczy, no ale trzeba też się sfokusować na tych priorytetach, na tych ważniejszych rzeczach. I Wy tutaj, no właśnie podejdziecie do tego w taki analityczny sposób, bo może Wasz partner bądź partnerka nie do końca potrafi, więc ktoś musi w relacji nosić spodnie, no i Wy te spodnie założycie. Nawet jeżeli na jakiś czas, no to zawsze. No to zawsze trzeba spróbować. I wydaje mi się, że Wy tutaj chcielibyście oczywiście z każdego kielicha się napić, bo tutaj siódemka kielichów spróbować, podegustować. Oczywiście możecie, ale finalnie no, trzeba się na coś tam konkretnego zdecydować, bo no, rozbebłanie wszystkiego, rozwalenie wszystkiego, zrobienie wokół siebie chaosu i bałaganu, no to też nikomu nie będzie służyło. Także tutaj raczej stawiamy na konkrety, też na konkretną komunikację, rozmowy ze swoim partnerem, no bo to też może być tak, że czasami ktoś chce zrobić dla nas dobrze, i zapomina o tym, że no my też <laughs> chcielibyśmy, żeby ta osoba czuła się w tym wszystkim komfortowo. To nie jest tak, że jedno się cieszy, a drugie się snuje za tym pierwszym. No nie o to w tym wszystkim chodzi. Także tutaj otwarta komunikacja, rozmowy, ustalanie priorytetów i przede wszystkim właśnie to Wy podejmujecie decyzję. I to Wy macie tutaj nosić spodnie w tej relacji. Teraz, na ten moment. Nie wiem, czy na zawsze, no ale na jakiś czas myślę, że każdemu to posłuży. I myślę że też, że Wasz partner bądź partnerka będą Wam za to bardzo, bardzo wdzięczni. Obojętnie, czy chodzi o wyjazdy, czy innego rodzaju kwestie. Po prostu należy twardą ręką podjąć decyzję. Tak to widzę, moi drodzy. Oczywiście nie zapomnijcie o zapytaniu też o preferencje, ale jeżeli ktoś się nie może zdecydować, to druga osoba dobrze byłoby, gdyby podjęła decyzję. Dobra, moi drodzy, przejdziemy teraz do rozkładu na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, co u moich wag. Jeżeli chodzi o <clears throat> pracę, karierę i finanse w czerwcu 2024. Zobaczmy, jakie mamy przesłania dla osób spod znaku wagi na czerwiec 2024. I tu pojawia nam się czwórka kielichów. Wow. Dziewiątka mieczy, a ta dziewiątka mieczy mi się tam gdzieś pojawiła, więc jak tasowałam karty, więc tutaj dobrze, że wyskoczyła. I as różdżek. Ok, myślę, że jeżeli chodzi o aspekt pracy i finansów, to czegoś tutaj brakuje, czy to motywacji, czy czujecie się właśnie tacy zmęczeni. Wiecie, teraz ten okres, tak mi się wydaje, ale też tak słuchając moich znajomych, czy osób właśnie gdzieś tam klientów, czy coś, To mam wrażenie, że wszyscy jesteśmy trochę przemęczeni, mamy tak, no myślę, że to też kwestia, nie wiem, pogody, tego upału, tego, że naprawdę ze wszystkich się leje, wszyscy mamy, no narzekamy i mamy wszystkiego dość. I Wy też możecie mieć taki moment właśnie, jeżeli chodzi o pracę, że no czujecie się mało zmotywowani, nie czujecie takiej radości czy tam pasji. Ja wiem, że to chodzenie do pracy, no to z radością raczej się jakoś wybitnie nie wiąże. Czasami jest milej, czasami jest średnio. No, ważne, żebyśmy to po prostu tolerowali i w miarę lubili, bo jeżeli to jest ten moment, w którym Wy po prostu cierpicie na samą myśl, że macie się ruszyć i iść do pracy, no to współczuję, bo mam nadzieję, że to się tylko na jakiś czas się będzie pojawiało, a później wrócicie na takie lepsze tory. Natomiast no tutaj widzę coś takiego, że się budzicie i jesteście od rana zmęczeni, od rana macie dość i jest Wam po prostu ciężko. I ten miesiąc może być taki, mam nadzieję, że to będzie, nie wiem, tydzień w tym miesiącu, a nie 3 tygodnie, ale to będzie znaczące i to będzie widoczne. I może to będą takie sytuacje, że no jesteście już na tyle wypaleni, zmęczeni, chcecie, nie wiem, dobić do lipca, może jakiś okres się tutaj kończy, nie wiem, może w jakiejś sprzedaży to jest, nie wiem, pół roku, no to może tutaj w tym kierunku, może jesteście nauczycielami, to kończycie rok szkolny, jest po prostu mnóstwo obowiązków, może jesteście... No może tu właśnie ta symbolika czerwca, czyli połowy roku, gdzieś tam na Was też wpływa, nawet nie do końca świadomie, po prostu przytłoczenie obowiązkami, może podsumowanie połowy roku i tym podobne się mogą tutaj pojawić. No i jest tego za dużo i siedzi Wam to na bani i się po prostu wszystkim stresujecie. Ale na samym końcu pojawia się as różdżek, a to jest coś nowego, to jest nowa nadzieja, to jest nowa energia. I ja tu bym w to poszła właśnie, że to jest nowa energia, w pewnym momencie to się odwróci i dostaniecie takiego kopa energetycznego, że może planety się inaczej ustawią po prostu i nagle nabierzecie większej motywacji i energii do tego, co robicie i poczujecie no właśnie taki powiew absolutnej świeżości. Dodatkowo mamy tutaj wielkiego kciuka w górę, pokazanie, że wszystko się układa, wszystko jest dobrze. Po prostu każdy z nas ma gorsze i lepsze momenty. Tutaj trafiło na samym początku na ten gorszy moment, na ten wymagający dużo energii od Was moment. Natomiast idzie to w kierunku właśnie wielkiego kciuka do góry. Wszystko będzie dobrze. To jest taka właśnie nadzieja na, nie wiem, na drugą połowę miesiąca. Tak to widzę, moi drodzy. Trzymam za to kciuki w górę oczywiście, <laughs> żeby Wam dobrze poszło i żebyście po prostu wrócili na te dobre tory. A teraz zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Tu już od razu pierwszy król różdżek nam wyskoczył. Ja się nie dziwię, że król różdżek wyskoczył, bo on też się pojawił już w dzisiejszym czytaniu. Pojawia się paź pentakli, przepraszam.
I na samym końcu, jaką mamy jeszcze kartę? Dziewiątka kielichów. No jest tutaj właśnie też, to jest właśnie ten moment wyciągnięcia dłoni. Jakbyście zobaczyli tego pazia pentakli, bo to jest paź pentakli z tej tradycyjnej talii tarota. Z talii White'a, Rider Waite. A więc, ojejku, poczekajcie, bo zgubiłam wątek. Tak, to jest tradycyjny paź pentakli, który trzyma tego pentakla tak właśnie w otwartych dłoniach. I ta karta jest bardzo podobna właśnie do karty Yang z kart wyroczni. To jest ta wyrocznia mądrości, the Wisdom. I to jest właśnie taka otwarta, otwarta możliwość. Wy to wszystko trzymacie i w momencie, kiedy podejmiecie decyzję, możecie to albo wypuścić, albo zatrzymać. Na razie to jest właśnie na takich otwartych dłoniach. Dzielicie się swoją energią, macie tej energii bardzo dużo, macie też po prostu się wszystko kumuluje i jesteście bardzo blisko osiągnięcia też celu i wy to odczuwacie, czujecie po prostu to, że się do czegoś ważnego zbliżacie. Macie też ogrom właśnie pewności siebie, tak duchowo jesteście naprawdę w dobrym miejscu. Duchowo jesteście naprawdę w dobrym miejscu, jesteście w takim miejscu otwartym na nowe możliwości, ale też gotowym na to, żeby te możliwości przyjąć, bo wiecie, jedną kwestią jest otwarcie na te nowe możliwości, ale w momencie, kiedy one przyjdą do Was, przychodzą do Was, to Wy jesteście gotowi też je przyjąć do siebie. To jest w tym wszystkim bardzo, bardzo ważne. Natomiast jest tutaj bardzo dużo pewności siebie, tego, że no próbujecie. I tak jak powiedziałam na samym początku, Wy wiedząc, że okej, możecie coś na tym stracić, to i tak ryzykujecie, bo albo coś stracicie, albo coś zyskacie. A co jeżeli coś zyskacie? Więc takie trochę ryzyko hazardzisty, ale no jest ryzyko, jest zabawa, tak, jakkolwiek to brzmi. Więc moi drodzy, tak to widzę. Przyjmujcie te możliwości, przyjmujcie różnego rodzaju błogosławieństwa, które przychodzą do Was od wszechświata. Podbudowujcie swoją pewność siebie. To jest dobry miesiąc właśnie na to, żeby to robić. Tak to widzę, moi drodzy. Dzięki jeszcze raz. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy czytanie rezonuje, czy odpowiada Waszej sytuacji. Mam nadzieję, że znalazło po prostu osobę, która miała to usłyszeć. Tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia.